Żyjesz i jesteś meteorem, lata całe tętni ciepła krew. Rytmy wystukuje maleńki w piersiach motorek. Od mózgu do ręki biegnie drucik, nie nerw. Jak na mechanizm przystało, myśli masz ryte w metalu, krążą po dziwnych kółkach, nigdy nie wyjdą z tych kółek. Jesteś system mechanicznie doskonały.
Dzień dobry się z państwem. Bardzo się cieszę, żeście tak tłumnie przybyli mnie posłuchać, bo normalnie to ludzie nie chcą. A ja przecież tak ciekawie opowiadam. No ale nic nie szkodzi. Zaraz was przekonam, że było warto. Na początek to ja się pochwalę, że znalazłem se dziewczynę. Ma na imię Ćpuna i niestety ma już kilku chłopaków, kombinuje, żeby ich jakoś wykurzyć, ale na razie marnie mi idzie. Raz to się nawet pożarłem z jednym z nich, ale pomyślałem sobie, no ja ci jeszcze pokażę. Coś takiego wymyślę, że białka w oczach wam zbieleją, gały wam na wierzch wyjdą, szczeny wam opadną. Bo cóż robić, gdy serce niepokorne mocniej zaczyna bić? Ech. Nie proszę tak na mnie nie patrzeć, nie jestem poetą. To przez miłość, ale poopowiadam wam może o czymś bardziej radosnym niż moje problemy sercowe.
Nie, powiedz nam najpierw, jakie miałeś pomysły, żeby wykurzyć swoich rywali.
Ano przepani, różne, różniste. Dorzucałem im tabletki gwałtu do drinków i chciałem ich sprzedać kupcowi bydła na bazarku, wysyłałem im zaproszenia na darmowe koncerty, listy niby od ich rodzin. No ja wiem, niektóre te pomysły trochę dziwne i okrutne, ale niestety wszystko zakończone niepowodzeniem.
I co teraz? Poddasz się?
Nie ma takiej opcji, ja się nigdy nie poddaję i zawsze wygrywam. Skoro to już jasne, to zmieńmy w końcu temat. Dzisiaj jak tu szłem do was, to normalnie idę, idę po moim polu ziemniaków i gołąb się na mnie, no w każdym razie kurtkę mi ubrudził.
Gołąb? To ty się ciesz, że krowy nie ltają.
Słuszna uwaga, pani redaktor, tylko co z tego, skoro moja hipsterska kurtka i tak już się na nic nie nada? Ale nie chce mi się pierdzielić o mojej hodowli gołębi, która nie wie, gdzie im wolno załatwiać potrzeby, a gdzie nie. Wróćmy do tematu moich problemów sercowych, bo przypomniało mi się, że jest coś, dzięki czemu mam przewagę nad bandą tych oszołomów.
Cóż to takiego?
Otóż, jestem złotą rączką. Chyba. Przynajmniej w porównaniu z resztą. Bo ja potrafię wymienić żarówkę. No. Nie chciałem się chwalić, ale już.
Wymiana spalonej żarówki to chyba nie jest żadna sztuka.
Zdziwiłaby się pani. Wpadłem tam kiedyś trochę nietrafnie, bo ćpuny akurat nie było. Za to Lawessi próbował wymienić żarówkę w sypialni, nie wiem po co, w sumie po ciemku jest bardziej ekscytująco, no ale może nie wnikajmy.
I co było dalej?
Nie wpadł na to, żeby wziąć taboret, więc ktoś musiał go podsadzić. Najpierw zawołał Alonsa, dalej nie sięgali, więc zawołali Szwajniego, ale że żyrandol był wysoko, to na końcu przyszedł Robiś, żeby ich jeszcze podsadzić. Jak nie trudno się domyślić, nie wytrzymał pod ich ciężarem i się przewrócili na podłogę, a żarówka się potłukła. To było nawet zabawne. Mniej zabawne było to, że wszyscy czterej byli nadzy, czułem się skrępowany, zastanawiałem się, czy ja też mam się rozebrać, czy jak. No i wtedy pojawił się superbohater i wymienił tą żarówkę swoimi tajnymi mocami.
Kto to był i jakie miał moce?
Ja i moja niesamowita moc wkręcania żarówki bez robienia krzywdy osobom z najbliższego otoczenia. O, opowiem wam, jak się kran naprawia. No to podstawowa zasada jest taka, że jak z kranu nie leci woda, to trzeba zrobić tak, żeby leciała.
No to żeś podpowiedział, chłopie. Może konkrety jakieś?
Nie ma problemu, panieneczko. To jak woda mi z kranu nie leci, to robię tak, że pod zlewem to jest taki zbiorniczek i wydaje mi się, że stamtąd woda dolatuje do kranu i potem se leci normalnie, a jak nie leci, to znaczy, że w tym zbiorniczku się skończyła, co nie?
No nie wiem, to ty zgrywasz hydraulika.
Ale ja się nie pytam, stwierdzam tylko fakt. No to jak w tym zbiorniczku nie ma wody, to dolewam tam zwykłą mineralną i puf. Nie było jest, taka magia. Jestem taki genialny, że aż się wzruszyłem. Czy to nie piękne? Przecież to oczywiste, że z takimi umiejętnościami powinienem wykurzyć tych czterech głupków bez problemu, oni nic nie umią. A ja owszem. No to teraz czekam, aż tam się kran zepsuje, ja go naprawię i po problemie. Dziękuję Państwu za miłą pogawędkę, ja spadam doskonalić moje umiejętności hydrauliczne.